Witam serdecznie, kochani. Zapraszam na odcinek Janosik, jak zmienili się aktorzy. Ewa Lemańska, urodzona w grudniu 1949 w Łodzi, aktorka teatralna i filmowa. Jeszcze podczas studiów aktorskich zadebiutowała na scenie Teatru Polskiego imienia Hieronima Konieczki w Bydgoszczy w roli Alkmeny. Na małym ekranie po raz pierwszy pojawiła się jako Jaga, koleżanka Ewy na stażu, w pierwszym odcinku serialu Doktor Ewa z Ewą Wiśniewską w roli tytułowej. Na kinowym ekranie zadebiutowała w filmie psychologicznym Tadeusza Konwickiego Jak daleko stąd, jak blisko u boku Andrzeja Łapickiego i Gustawa Holoubka. Sława przyszła wraz z rolą właśnie Maryny w serialu telewizyjnym Jerzego Passendorfera Janosik z 1973 roku, który doczekał się rok później wersji kinowej. Tak bardzo była utożsamiana z tą postacią, że przez następne lata nie dostała żadnej znaczącej filmowej propozycji. W 1980 roku wyemigrowała do Nowego Jorku. Przez 10 lat była modelką, pojawiała się na pokazach mody w Paryżu, Mediolanie i Londynie. Kiedy w 1998 roku zachorowała na raka piersi, zainteresowała się medycyną i ukończyła szkołę pielęgniarską. Z powodu braku znajomości języka angielskiego Lemańska w Ameryce występowała jedynie jako statystka, m.in. w filmie Rock of Ages obok Toma Cruise'a. Ewa Maria Wiśniewska, urodzona w kwietniu 1942 w Warszawie. Aktorka teatralna i filmowa, laureatka Orła za najlepszą drugoplanową rolę kobiecą w filmie Ogniem i Mieczem. W 1959, będąc uczennicą warszawskiego liceum imienia Narcyzy Żmichowskiej, zwyciężyła w konkursie Piękne Dziewczęta na ekrany, zorganizowanym przez pismo Film. Zdjęcia konkursowe wykonał jej Edward Hartwig. W nagrodę za wygraną konkursu otrzymała zaproszenie na zdjęcia próbne do Łodzi, jednak nie przeszła castingu. W 1963 ukończyła studia na PWST w Warszawie. W 2000 roku odcisnęła dłoń na Promenadzie Gwiazd podczas Festiwalu Gwiazd w Międzyzdrojach. Wystąpiła w poczwórnej roli matki, cioci, królowej i hrabiny w Błądzeniu w Teatrze Narodowym, za co w 2004 otrzymała Nagrodę Feliksa Warszawskiego za najlepszą rolę kobiecą. W późniejszych latach zaczęła gościnnie występować na scenach Teatru Scena Prezentacje w Warszawie. Jej pierwszym mężem był Robert Polak, z którym ma córkę Grażynę urodzoną w 1963. Drugim mężem aktorki był włoski przedsiębiorca o imieniu Franco. Przez wiele lat pozostawała w nieformalnym związku z aktorem Krzysztofem Kowalewskim. Marek Perepeczko, urodzony w kwietniu 1942 w Warszawie, aktor filmowy i teatralny. Urodził się jako syn Floriana Perepeczki. Jego ojciec pod pseudonimem Szary uczestniczył w Powstaniu Warszawskim. Dzieciństwo i lata szkolne spędził na Mokotowie. Jako dziecko był chudy, chorowity i zamknięty w sobie. Jako kilkunastolatek przewyższał wzrostem kolegów. Mierzył 190 cm wzrostu.
W 1965 roku ukończył studia na Wydziale Aktorskim Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie. Przez ponad 15 lat nie występował na polskich scenach teatralnych ani przed kamerami. Aktor zmarł nagle na zawał serca w swoim mieszkaniu w Częstochowie. Urna z prochami aktora została złożona 28 listopada 2005 roku na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Aktor spoczął w grobie ze swoimi przodkami, m.in. ze swoim dziadkiem. Miał zaledwie 63 lata. Bogusz Bilewski, urodzony we wrześniu 1930 w Starachowicach, aktor filmowy i teatralny. Jego matka chciała, żeby został śpiewakiem, a ojciec marzył, by syn zrobił karierę inżyniera. Uczęszczał do Gimnazjum Towarzystwa Salezjańskiego w Ostrzeszowie. W 1954 ukończył Państwową Wyższą Szkołę Aktorską w Krakowie i zaraz potem zadebiutował na scenie w Teatrze Wybrzeże w Gdańsku. Jednak największą popularność przyniosły mu dwie filmowe postacie. Właśnie rola Walusia Kwiczoła z serialu Janosik i Kulwieca Hipocentaurusa z Potopu. Zagrał w sumie w kilkudziesięciu filmach i przedstawieniach teatralnych. Pracował też w dubbingu. Wybitny aktor zmarł w 1995 roku z powodu krwotocznego udaru mózgu. Pochowany został na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Miał 64 lata. Czesław Jaroszyński, urodzony w lipcu 1931 w Balewiczach. Aktor teatralny i filmowy, wykładowca retoryki, poeta. Urodził się na ziemi nowogródzkiej, gdzie spędził dzieciństwo. W 1940 roku wraz z rodziną został przesiedlony w głąb Związku Radzieckiego, gdzie mieszkali kolejnych 6 lat. Po powrocie z zesłania cała rodzina osiedliła się na ziemiach odzyskanych. W 1954 roku zdecydował się rozpocząć naukę na PWST w Łodzi, którą to szkołę ukończył w 1958 roku. Po uzyskaniu dyplomu zaczęła się współpraca aktora z teatrami warszawskimi. Od połowy lat 80. aktor prowadził wykłady z retoryki na Uniwersytecie Warszawskim. Wybitny aktor zmarł z przyczyn naturalnych 27 stycznia 2020 roku w Warszawie. Miał 88 lat. Mieczysław Czechowicz, urodzony we wrześniu 1930 w Lublinie. Aktor teatralny, kabaretowy, filmowy i telewizyjny. Trzykrotny laureat Srebrnej Maski w plebiscycie Ekspresu Wieczornego na najpopularniejszych aktorów telewizyjnych w latach 1962-1964. W 1954 ukończył Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Warszawie.
Na dużym ekranie zadebiutował w 1953 w filmie Piątka z ulicy Barskiej w reżyserii Aleksandra Forda. Rozgłos przyniosły mu kreacje i piosenki w telewizyjnym kabarecie Starszych Panów, a także liczne role drugoplanowe i epizodyczne. W ostatnich latach życia Mieczysław miał problemy z sercem. Miał zostać operowany, ale nie doczekał się zabiegu. Zmarł w swoim domu w podwarszawskim Międzeszynie 14 września 1991 roku, 2 tygodnie przed 61. urodzinami. Aktor został pochowany w skromnym grobie na Starych Powązkach w Warszawie. Miał 60 lat. Anna Dymna, urodzona w lipcu 1951 w Legnicy. Aktorka teatralna i filmowa, działaczka społeczna, założycielka i prezes Fundacji Anny Dymnej Mimo Wszystko, laureatka Orła za drugoplanową rolę kobiecą w filmie Ekscentrycy, czyli Po słonecznej stronie ulicy. W 1973 ukończyła studia w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej imienia Ludwika Solskiego w Krakowie. Od 1973 związana z krakowskim Starym Teatrem. W 2003 roku na antenie TVP2 zaczęła prowadzić cykliczny program Anna Dymna Spotkajmy się, obejmujący rozmowy z zaproszonymi do studia osobami niepełnosprawnymi. W trakcie studiów została żoną artysty, plastyka, aktora, scenarzysty filmowego, poety, prozaika i satyryka, współtwórcy Piwnicy pod Baranami Wiesława Dymnego. Po jego śmierci wyszła za Zbigniewa Szotę, który pomagał jej psychicznie po stracie męża. Pobrali się w lipcu 1982 roku w krakowskim Pałacu Ślubów. Zaprosili jedynie rodzinę i najbliższych przyjaciół. Owocem tego małżeństwa jest syn Michał. Jej trzecim mężem został aktor i reżyser teatralny Krzysztof Orzechowski. Syn Michał ukończył filmoznawstwo, ale w życiu zawodowym zajął się muzyką. Grywa na gitarze i klawiszach w alternatywnych zespołach Nick Leon and Neal Cassidy and the Fables Ensemble. August Kowalczyk, urodzony w sierpniu 1921 w Tarnowej Górze. Aktor teatralny, filmowy, telewizyjny, reżyser. Urodził się w rodzinie Stanisława, inspektora oświaty, później wieloletniego dyrektora Biblioteki Akademii Medycznej w Lublinie i Czesławy. Ukończył Liceum Ogólnokształcące imienia Króla Władysława Jagiełły w Dębicy. Po zdanej maturze planował uczyć się w seminarium, lecz wybuch wojny przerwał te plany. W 1948 zdał aktorski egzamin eksternistyczny. Były więzień Auschwitz. Wybitny aktor zmarł 29 lipca 2012 roku w hospicjum w Oświęcimiu, w otoczeniu najbliższych. Placówka ta powstała dzięki staraniom Augusta jako podziękowanie byłych więźniów Auschwitz dla niosących im pomoc podczas okupacji Oświęcimian.
Wiktor Sadecki, urodzony w październiku 1923 w Krakowie. Aktor teatralny, filmowy i telewizyjny, a także reżyser. W 1945 ukończył studio aktorskie przy Starym Teatrze w Krakowie. Związany ze scenami krakowskimi. Grał w Teatrze imienia Juliusza Słowackiego oraz w Starym Teatrze. W czasie wojny światowej występował w krakowskim Teatrze Podziemnym Adama Mularczyka. Prowadził samodzielny zespół wyłoniony w KTP. Występował również w Teatrze Telewizji, m.in. w spektaklach Cymbelin Williama Szekspira w reżyserii Jerzego Jarockiego. Był trzykrotnie żonaty. Jego pierwszą żoną była Irena, drugą Melania, z którą miał córkę Elżbietę, trzecią Tereska. Aktor zmarł w Warszawie, pochowany na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Marian Kociniak, urodzony w styczniu 1936 w Warszawie. Aktor filmowy i teatralny. Uczeń Technikum Budowy Silników, następnie Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie. Na ekranie zadebiutował w filmie Pan Profesor. Zagrał w ponad 30 filmach. Ogólnopolską rozpoznawalność zapewniła mu kreacja Franka Dolasa w polskiej trylogii komediowej Jak rozpętałem II wojnę światową. Kociniak od dawna chorował, miał problemy z poruszaniem się. Media pisały o jego wizytach w Centrum Onkologii, operacji, chorobie krążenia. Zmarł w szpitalu 17 marca 2016 w wieku 80 lat. Został pochowany 23 marca obok swojej żony na cmentarzu ewangelicko-reformowanym przy ulicy Żytniej w Warszawie. Jerzy Trela, urodzony w marcu 1942 w Leńczach. Aktor teatralny, filmowy, telewizyjny, pedagog, profesor sztuk teatralnych. Stworzył wiele wybitnych kreacji teatralnych, zarówno epizodycznych, jak i pierwszoplanowych, współpracując z takimi twórcami jak Jerzy Jarocki, Andrzej Wajda, Konrad Swinarski, Kazimierz Kutz czy Krystian Lupa. Przez niemal całą karierę artystyczną pozostawał związany ze Starym Teatrem w Krakowie. Przez ponad 20 lat zmagał się z chorobą nowotworową. W 2017 nastąpił nawrót choroby i przeszedł operację, która nie spełniła pokładanych w niej nadziei. Pod koniec 2021 stan zdrowia aktora bardzo się pogorszył. Zmarł w Krakowie 15 maja, rok później. Został pochowany 8 dni później obok swojej żony na cmentarzu w Leńczach. Miał 80 lat. Janusz Bukowski, urodzony w grudniu 1941 w Gorzycach. Aktor teatralny, filmowy, reżyser. Studiował w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie. W 1963 ukończył studia na Wydziale Aktorskim, a w 1976 na Wydziale Reżyserii. Był związany głównie z teatrami warszawskimi. Odtwórca wielu ról teatralnych. Jako reżyser przygotował m.in. przedstawienie Teatru Telewizji Pan Damazy. Od 2000 roku był przewodniczącym nowo powstałego Związku Zawodowego Aktorów Warszawy, przekształconego później w Związek Zawodowy Aktorów Polskich.
Współpracował z Teatrem Telewizji i Polskim Radiem. Aktor zmarł 22 września 2005 w Pradze na zawał serca. Został pochowany na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Miał 63 lata. Janusz Kłosiński, urodzony w listopadzie 1920 w Łodzi, aktor i reżyser. Syn Kazimierza i Eugenii. Ukończył prywatne gimnazjum męskie Aleksego Zimowskiego w Łodzi. Następnie podjął studia na Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Warszawskiego. Został powołany do Legii Akademickiej, ochotniczej formacji wojskowej młodzieży studenckiej. W 1948 został absolwentem PWST w Warszawie z siedzibą w Łodzi. Od 1943 był mężem Wiesławy z Hańskich. Byli małżeństwem przez blisko 75 lat. Mieli dwie córki, Grażynę i Joannę. Aktor zmarł z przyczyn naturalnych 8 listopada 2017 roku, tydzień przed swoimi 97 urodzinami. Została spełniona jego ostatnia wola, nie wiadomo, gdzie spoczywa jego grób. Witold Pyrkosz, urodzony w grudniu 1926 w Krasnymstawie. Aktor teatralny, filmowy, dubbingowy. W 1954 ukończył Państwową Wyższą Szkołę Aktorską w Krakowie. W ciągu swojej kariery zagrał przeszło 120 ról filmowych i telewizyjnych, głównie drugoplanowych i epizodycznych. Do końca swojego życia występował w serialu M jak miłość. Zmarł 22 kwietnia 2017 w Warszawie w wieku 90 lat wskutek udaru, który nastąpił w wyniku komplikacji po zapaleniu płuc. Wcześniej miał problemy z sercem i krążeniem. 28 kwietnia po mszy pogrzebowej w kościele Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny w Górze Kalwarii urna z jego prochami spoczęła na miejscowym cmentarzu. Marian Łącz, urodzony w grudniu 1921 w Rzeszowie. Piłkarz, aktor teatralny, filmowy, reprezentant Polski w piłce nożnej. Studiował w Państwowej Wyższej Szkole Aktorskiej. W 1950 ukończył studia na PWST w Warszawie. Występował w Teatrze Wojska Polskiego w Łodzi i Teatrze Polskim w Warszawie. Jego córką była aktorka teatralna i filmowa oraz pisarka Laura Łącz. Aktor do końca życia był aktywny i towarzyski, lecz zmarł w samotności. Śmierć 62-letniego aktora była zaskoczeniem, gdyż był w dobrej kondycji. Jego córka powiedziała tu cytat: "Śmierć miał taką, jak życie, lekką i dobrą." Marian Łącz zmarł 2 sierpnia 1984 w Warszawie. Pochowany w grobowcu rodzinnym na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie.